Odrzućcie więc wszelkie zło, wszelki fałsz i obłudę, zawiść i wszelkie obmowy. Jak ledwo narodzone niemowlęta, pragnijcie nieskażonego mleka Słowa Bożego, abyście dzięki niemu dorośli do zbawienia. Skosztowaliście przecież, jak dobry jest Pan. Zbliżcie się do niego, bo jest żywym kamieniem, który ludzie odrzucili, ale dla Boga jest wybrany i drogocenny. Również i wy, jako żywe kamienie, służcie do odbudowy duchowego domu, aby stać się świętym kapłaństwem i składać duchowe ofiary, miłe Bogu, dzięki Jezusowi Chrystusowi. Napisane jest bowiem w piśmie: Oto kładę na Syjonie kamień, kamień węgielny, wybrany i drogocenny. Kto wierzy w niego, nie będzie zawiedziony. Chwała Wam, którzy wierzycie, dla niewierzących zaś właśnie ten kamień, który odrzucili budujący, stał się kamieniem węgielnym kamieniem, o który ludzie się potykają i skałą, przez którą upadają. Upadają ci, którzy nie słuchają słowa, bo tak już zostało postanowione. Wy zaś jesteście ludem wybranym, królewskim kapłaństwem. Narodem świętym, ludem, który jest szczególną własnością Boga. Głoście więc wielkie dzieła tego, który Was wezwał z ciemności i do swego przedziwnego światła. Dawniej nie byliście ludem, teraz zaś staliście się ludem Bożym. Nie było dla Was miłosierdzia, teraz zaś zaznaliście miłosierdzia. Umiłowani, proszę Was jako wygnańców i pielgrzymów abyście się powstrzymali od zmysłowych żądz, które przeciwstawiają się duszy. Wśród pogan zachowujcie się nienagannie, aby ci, którzy was uczerniają jako złoczyńców, patrząc na wasze dobre czyny, mogli chwalić Boga w dniu nawiedzenia. Ze względu na Pana podporządkujcie się każdej władzy ustanowionej przez ludzi. Szanujcie króla jako najwyższego władcę i zarządców. Ponieważ zostali przez niego upoważnieni, aby karać złych i nagradzać dobrych. Taka jest bowiem wola Boża, abyście swoim dobrym postępowaniem zmuszali do milczenia niewiedzę głupich ludzi. Jesteście ludźmi wolnymi, nie wykorzystujcie więc wolności jako pretekstu do czynienia zła. Jako słudzy Boga, wszystkim okazujcie szacunek, miłujcie braci. Bójcie się Boga i szanujcie króla. Słudzy, bądźcie posłuszni i pełni szacunku wobec swoich panów, a nie tylko dobrych i życzliwych, ale i surowych. Ten bowiem ma łaskę u Boga, kto ze względu na niego znosi przykrości, niesprawiedliwie cierpiąc. Cóż to za zaszczyt znosić karę za popełnione wykroczenia? Ale gdy postępujecie dobrze i wytrwale znosicie niezasłużone cierpienia, wtedy macie łaskę Boga. Do tego bowiem zostaliście powołani. Chrystus również za was cierpiał i zostawił wam przykład, abyście szli Jego śladami. On nie popełnił grzechu, ani na Jego ustach nie było fałszu. Gdy Go znieważano, nie odpłacał zniewagami, gdy cierpiał, nie odgrażał się, ale oddawał sprawę w ręce sprawiedliwego sędziego, w swoim ciele poniósł nasze grzechy na drzewo Krzyża, abyśmy zerwali z grzechem i żyli sprawiedliwie, zostaliście bowiem uzdrowieni przez Jego rany. Byliście jak zbłąkane owce, ale nawróciliście się do waszego pasterza i stróża waszych dusz.